Proaktywny obywatel. Dzisiaj cały czas pozostajemy w temacie proaktywności. Iwona dzisiaj pisze na temat naszych postaw obywatelskich, zarówno tych wobec państwa, wobec naszego jakiegoś tam, naszej społeczności, mniejszego jakiegoś regionu, jak również w stosunku do innych ludzi. Bardzo często potrafimy jakże namiętnie prawie że narzekać na, na rząd, na sytuację, na to, że w sklepie coś nie działa, że tu jest tak, tam jest inaczej i po prostu no, potrafimy jednym tchem wymienić wszystkie niedociągnięcia. Natomiast my niestety w większości wypadków nic z tym nie robimy. Nie działamy w kręgu własnego wpływu. Nie, nie informujemy e, osób odpowiedzialnych za daną sytuację, że coś jest nie tak. Jedynie sobie ponarzekamy w kręgu naszych znajomych i na tym się nasza rola kończy. A tak naprawdę, żeby coś się zmieniło, żeby pojawiły się jakieś kroki w kierunku właśnie poprawy jakości naszego życia, e, musimy informować, że, że są takie potrzeby. Jak często stoimy na przykład na światłach i narzekamy, że są e, źle skoordynowane, a ile razy za tym narzekaniem e, idzie chociażby wysłany e-mail do zarządcy dróg, który mógłby te światła wyregulować. Albo ile razy w sklepie coś nam się nie podoba i swoje żale wylewamy na kasjerkę, zamiast poprosić o rozmowę z kierownikiem sklepu, który de facto ma bardziej realny, realny wpływ na to, jak ten sklep funkcjonuje. Bardzo często nawet pytani chociażby przez jakiegoś menadżera w banku, jeżeli rezygnujemy z usług tegoż banku, bo nam się coś nie podobało, nawet pytani, dlaczego odchodzimy, tak jakbyśmy się bali powiedzieć o powodach rezygnacji. A przecież jeżeli my nie przekazujemy informacji zwrotnej, właśnie informacji zwrotnej na temat tego, co nam się nie podoba, co jest nie tak, co byśmy chcieli zmienić, no to na pewno to się nie zmieni. Dlatego warto być obywatelem proaktywnym. Jeżeli idzie o sprawy polityczne, to zajmować się tym, na co mamy faktyczny wpływ. Jeżeli chcemy podjąć jakieś działania, to najpierw zaangażujmy się w jakoś, jakieś tutaj sprawy naszego najbliższego otoczenia, chociażby naszej dzielnicy. Natomiast jeżeli nie chcemy realnie się zajmować, to też realnie nie marnujmy czasu na narzekanie, jak to źle jest, jak to politycy nam coś tam zabierają, robią i tak dalej. Generalnie działajmy w kręgu własnego wpływu i Starajmy się przekazywać informację zwrotną tam, gdzie należy, jeżeli chcemy, żebyśmy coś, żeby coś się zmieniło. A tak naprawdę, skoro narzekamy, to nam to coś nie pasuje, czyli warto zainterweniować i gdzieś tą informację przekazać. Iwona pisze, że tego typu informacja zwrotna w, u niektórych osób kojarzy się z jakimś donosicielstwem, kablowaniem na daną osobę, że czegoś nie robi i tak dalej. Prawda jest taka, że bardzo często, jeżeli my przekażemy chociażby kierownikowi jakiegoś działu, że tutaj jest taka, a nie inna obsługa, to wcale nie oznacza, że my kablujemy na osoby bez powodu, po pierwsze. No nie nazwałbym tego nawet kablowaniem, ale bardzo często jest tak, że te osoby po prostu wykonują polecenia swojego kierownika i on może nawet nie zdawać sobie sprawy, że jego polecenia są w ten sposób odbierane, a może się okazać, że pracownicy źle zrozumieli jego zalecenia i robią zupełnie odwrotną rzecz niż on zamierzał i taka informacja z naszej strony jako klientów e, może pomóc usprawnić ten proces i zaoszczędzić tak naprawdę nerwów i kierownikowi, i klientom następnym, i tymże pracownikom. Także warto na spokojnie przekazywać informacje zwrotne tam, gdzie one faktycznie trafiać powinny, tam, gdzie mogą coś zmienić. Warto być proaktywnym obywatelem. Pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia jutro.